Wszyscy ostatnio gadają o jakimś filmie o Mario i miałem takie, okej, a może po prostu by obejrzeć i zobaczyć, o co w tym chodzi, więc zamówiłem. Myślałem, że to będzie bardziej skomplikowane. Jak no to, jakby nie wiem, czemu Nintendo mówiło, że jakby premiera tego filmu dopiero w grudniu 2022. Jak można go kupić teraz? <laughs> Przepraszam, to jest okropny troll. Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner i w dzisiejszym odcinku nie mogłem się oprzeć. Bo tak, rzeczywiście ostatnio były te informacje o tym, że Nintendo razem z Illumination robi film o Super Mario, film animowany oczywiście, który mieć będzie premierę w 2022 roku, a w grudniu, chyba u nas nawet może na początku stycznia, w zależności od tego, jakby premiera może się przesunąć jeszcze milion razy. Aczkolwiek nie wiem, niewiele z was może pamiętam, nie wiem, czy wiele z was oglądało ten film. Jakby coś takiego powstało. Lata 90. to były dziwne czasy. <laughs> Super Mario Bros. To nie gra, to prawdziwa przygoda. I tak, to jest polskie wydanie. Nie myślałem, że takie jest dostępne. Znaczy, myślałem, że może kiedyś jakoś gdzieś tam powstało, ale no po tylu latach nie, okazuje się, że jednak to wydanie się, jakby to wydanie przetrwało do dzisiaj. Widocznie nie było dużo chętnych, więc sprawiłem sobie ten film jeszcze nowiusieńki, świeży, pachnący nowością. Zacznijmy od tego. Miałem rozkminę, kto w ogóle ma w Polsce dystrybucję do tego, bo jeśli nie wiecie, to w Stanach ten film był dystrybuowany przez Disneya. Tak, przez Disneya. Nie ma tutaj nigdzie marki Disney. To był film tworzony przez Hollywood Pictures, czyli jakby markę, label należący do Disneya, tak samo jak Touchstone na przykład, ale to była ta jakby doroślejsza marka i tutaj nigdzie nie ma śladu Disneya. Ale u nas to jest zupełnie inny przypadek, ponieważ poza Stanami dystrybucja tego filmu jest rozrzucona w ogóle na milion kawałków. I w Polsce ten film jest dystrybuowany, ten film był dystrybuowany przez SPI. Aczkolwiek tutaj mamy nawet napis 93 rok Hollywood Pictures. Jeśli kiedyś kupowaliście jakiekolwiek filmy od SPI, to to wydanie jest bardzo podobne. Z przodu mamy aktorów, oczywiście John Leguizamo, Bob Hoskins, w sumie główna rola Mario to Bob Hoskins i Dennis Hopper. To nie gra, to prawdziwa przygoda. Nie wiem, jak ktokolwiek miałby kupić ten film, bo zobaczył, to jest ten sam Mario, którego znamy z gier. To wydanie jest czymś niesamowitym. Bądź świadkiem narodzin postaci, które pokochał cały świat. Po raz pierwszy w pełnometrażowej produkcji zobaczysz kultowych braci Mario walczących z niespotykanymi do tej pory przeciwnikami. To nie gra, to prawdziwy film, wypełniona dobrym humorem, licznymi pościgami i wspaniałą przygodą opowieść nie przestanie cię zaskakiwać. Dołącz do nieustraszonych włoskich hydraulików i przeżyj podziemną przygodę z dinozaurami w tle.
Ale że Yoshi? A po raz pierwszy na DVD zobaczysz, dlaczego w każdym zakątku naszej planety ci bracia nazywani są Super Mario Bros. Obejrzę ten film na bank. Muszę zrobić sobie ten seans na dniach. Dobra, muszę wyjść z tego marazmu, <laughs> bo trochę cringe'uję na samą myśl. Patrzę, takie dodatki, bezpośredni dostęp do 16 scen. Aha, czyli wybór scen to jest dodatek do tego filmu. Cool. W każdym razie, jeśli chodzi o tłumaczenia, można obejrzeć film po angielsku z polskimi napisami albo z polskim lektorem, co i tak jest dużym progresem. Obraz jest 4:3, nie rozumiem czemu, ponieważ to nie był film 4:3, ale widocznie może być on przycięty, albo jest letterbox, albo jest błąd na okładce.
Żebyście nie musieli się zastanawiać dłużej, wygląda na to, że jest to po prostu film w 4:3, czyli przycięty do formatu telewizyjnego, nie tak jak leciał sobie w kinach. Nie jest to ani letterbox, ani rozszerzony format, no więc cóż, tak to wygląda.
Czas trwania 100 minut, rok produkcji 93 SPI. I tak myślałem sobie, czy ja mam jakikolwiek inny film na swojej półce od SPI? Oczywiście, że mam. I to film najwyższej klasy kultowości, czyli Mali Agenci. Jest to wydanie bardzo podobne, jakby SP... Może nie dokładnie takie samo, bo jakby w zależności od w którym czasie SPI wydawało swoje filmy, to te pudełka różniły się odrobinkę. To już jest chyba ta nowsza forma, a tutaj mamy tę starszą formę z obramówkami i jakby z plakatem, z grafiką z filmu w środku na tych obramówkach, pod tymi obramówkami, co nie jest najpiękniejszą opcją. Ale naprawdę nie jestem w stanie określić roku wydania poszczególnych filmów. A jeśli chodzi o pudełko, jest to pudełko nie jakieś super najwyższej jakości, jest to taki matowy plastik, który nie jest jakiś super chudy, ale jest taki, jeśli chodzi o kategorię pudełek, to należy do tych właśnie tańszych gatunków. Niespecjalnie to wygląda na brzegu. 2 na 10. Jest sobie, bo jest. W środku mamy płytę, tak, polską płytę, czyli to nie była robiona żadna wersja europejska, tylko po prostu polska płyta tłoczona przez SPI. To może być przygoda przede mną. <laughs> Jeśli chcecie kupić ten film i przekonać się na własne oczy, dlaczego tego nie warto oglądać albo warto, nie wiem, jeszcze się nie wypowiem na tym etapie, to link znajdziecie w opisie, ponieważ o dziwo ten film da się jeszcze kupić. Jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, a chcecie oglądać więcej takich ciekawostek na kanale, to zapraszam do subskrypcji oraz dajcie mi znać w komentarzach, bo nie można robić samych unboxingów komiksów. Ale właśnie, jeśli chcecie zobaczyć inne rzeczy pozakomiksowe, które wrzucałem na tym kanale, to kliknijcie w któryś z tych filmów. A ja się z wami żegnam, pełen optymizmu. <laughs> Ale wiemy na pewno, że ten film z 2022 roku powinien być lepszy niż to. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.